'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I get it done. I'm not going away and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.
It's white outside, and the night is cold. Everyone's lighting candles.
Dzień dobry, Vlogmas, witam Was w kolejnym dniu. Nagrywam. Zaczęłam dzień znacznie szybciej, bo o godzinie trzynastej z kawałkiem. Mały śpi. I chyba przynieśliśmy nasz Nazar do Polski. Moja mama pojechała dzisiaj rano do pracy i musiał e, po nią jechać mój tato, bo tak źle się czuła, nie była nawet w stanie wrócić samochodem do domu, więc e, mój tato zwolnił się na chwilę z pracy i pojechał odebrać moją mamę, więc nie wiem, czy to Nazar, czy to teraz faktycznie jakieś wirusy, choróbska się tutaj mnożą. Niemniej jednak mamy kolejny vlogmas, vlogmas dzień osiemnasty, wielkimi krokami zbliża się. Raz, przyjazd mojego męża do Polski, dwa, święta Bożego Narodzenia. Nie mogę się doczekać. Um, I powiem Wam, nawet wczoraj rozmawiałam z moją mamą, że przez to, że nie mają jeszcze ustrojonego domu, to czuję święta mniej niż czułam u siebie w mieszkaniu w Turcji, więc trzeba jakoś niedługo przestroić mieszkanie. Tylko problem pojawił się taki, że moi rodzice nie mają choinki, musimy więc zamówić choinkę. E, dzisiaj muszę też wysłać paczkę paczkomatem, mam też paczkę do odebrania w paczkomacie, więc jest trochę do roboty. No i moja mama zostawiła mi rzeczy do zrobienia, e, jak będzie w pracy, natomiast nie jest w pracy, nie jest niestety w stanie mi pomóc, mimo że jest w domu, więc nie wiem, jak to rozwiążemy. Decyzja jest tutaj po stronie mojej mamy, bo to jednak jej kuchnia, to co chce zrobić i tak dalej, więc musi mi przekazać dalsze wskazówki. Zobaczymy, jak się będzie czuła. Czeka obecnie na mm, wizytę, teleporadę od pani doktor, więc czekamy. Ja tymczasem wypisuję kartki świąteczne, które dołączę do paczek, które muszę wysłać. No i co? Vlogmas, kochani, vlogmas.
Nie wiem w ogóle, czy nas będzie jakkolwiek, kochani, słychać, bo tak wieje. I zawsze zapominam, że Alex nie jest fanem zimna. On widać, że się urodził w Turcji i to w tej takiej cieplejszej okolicy. Jak tylko wieje albo pada, to Alex szybko daje znać, że mu się coś nie podoba. <laughs> Ale idziemy do paczkomatu.
E, miałam nadać paczkę dla pani Agnieszki, natomiast pani Agnieszka zapomniała mi podać maila, więc e, czekam, aż dostanę maila i wtedy wyślę. A pani Marzenka, do której idzie paczka niespodzianka, e, nie chce do paczkomatu, więc będę musiała iść na pocztę. Dzisiaj już poczta jest zamknięta. Tak to jest na tych wsiach z tymi pocztami, więc my sobie idziemy odebrać paczkę. Aleks dostał paczkę od babci. Chyba z tatuażami, tak? Tatuaże? <laughs> Moja mama dostała zwolnienie do końca tygodnia, więc coś jest na rzeczy. I tak jak mówię, nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo tak wieje. Więc my po prostu idziemy, odbieramy paczkę i odezwiemy się do was w domu. Kupiła?
Tak.
Gotowy?
Tak.
Co to jest? <gasps> Aleks, a kto to jest? A to?
Mama, osabaj mi.
Kto to jest? Zrobimy, pewnie, że zrobimy. A to kto to jest? Patrz. Kto to?
Tata.
Tata. I a gdzie jest Blue?
Tata, mama.
A patrz, tam Borysek się patrzy na nas, widzisz?
Paty.
Patrz, on chyba też chce tatuaż. Tak? Witam Was w mojej kuchni. Tak naprawdę w kuchni mojej mamy dostałam dzisiaj bojowe zadanie, żeby zrobić pierogi ruskie, ale nie martwcie się, nie na święta, <laughs> tylko, tylko takie na dzisiaj do jedzenia. Także jestem w kuchni, mam ciasto, mam farsz na szeście i dzięki Bogu moja mama również ma Thermomixa, więc szybko wszystko zrobiłam, ale zanim zabiorę się za pierogi, dokończę kawę, która jest już zimna i ma ze trzy godziny, ale to nieważne. Skończę sobie i będę lepić pierogi, żebyśmy mieli na dzisiaj, na obiad. W sumie to też na obiad, kolację, bo już jest godzina piętnasta czterdzieści, także Aleks ma zły dzień, moja mama jest chora, a my trochę mamy do roboty. Pokaż no się.
Lighting candles in their homes. Yes, it's Christmas. It's a magic time. You can feel it in the air that every child got their hearts filled up with joy. Yes, it's Christmas all around.
Jak Serhata mama miała nasze zdjęcie ślubne u siebie, tak moja mama ma na jednym z regałów zdjęcie całej naszej trójki, jak jeszcze Alex był malutki, <laughs> więc mamy powiedzmy taki swój ołtarzyk.
All snow is falling.
Obok tego ołtarzyka są takie dwa misie z kwiatków powiedzmy. <laughs> Moja mama mówi, że trzeba to zdjęcie wymienić, bo już jest mocno nieaktualne. Alex ma tam ze dwa miesiące, to to zdjęcie ma dwa lata, więc jak będę tylko gdzieś w Rossmannie, to wywołam mojej mamie większe zdjęcie, bardziej aktualne. Gdzie tutaj jesteśmy my? Nie wiem, ile ona tutaj mogła mieć miesięcy, nie mam pojęcia. I tutaj też. Więc ja byłam bardzo szczęśliwa. Pamiętam, jak mi się urodziła siostra, ją woziłam w wózku, pomagałam mamie ją kąpać, przybierać. A teraz podbieram mi ciuchy, albo ja jej oddaję swoje, w których nie chodzę. Także tak wyglądałyśmy, no tak około piętnaście szesnaście lat temu powiedzmy. <laughs> Fajnie tak poglądać takie zdjęcia, jak ona była malutka.
All snow is falling down, all the colored lights lighting up this town. And as I walk outside, hear the Christmas choir sing, Merry Christmas to you.
Mam dosyć szybkie wychodne od mojej mamy, bo muszę dokupić em, kilka drobiazgów do prezentu dla mojej przyjaciółki. Em, no a wiecie, nie chcę tego robić z młodym, bo on zaraz by się denerwował. No bo jest mały i nie lubi chodzić po sklepach. Nie dziwię mu się w ogóle. Ale powiem wam, że zostało godzinę do zamknięcia galerii, a oni tutaj wszystko w ogóle poprzestawiali i nie wiem totalnie co, gdzie jest. I głupio się czuję chodząc tak na ostatnią chwilę do sklepów, bo ja bardzo empatyzuję z pracownikami galerii. W ogóle w tej samej galerii ja też pracowałam, więc ja bardzo empatyzuję z pracownikami galerii. Wiem, jak to jest, jak ktoś na ostatnią chwilę przychodzi, ale dzisiaj muszę być to niestety ja. Ale też widzę, że bardzo dużo w tej galerii się zmieniło, od kiedy ja przyszłam tutaj ostatni raz, więc trochę jestem jak dziecko we mgle zagubiona. Mam nadzieję jednak, że znajdę to, co znaleźć muszę. Szukam głównie Hebe. Minęłam Rossmanna, ale szukam głównie Hebe i Hebe znalazłam. Także do Hebe idę i chcę mojej przyjaciółce kupić może jakiś zestaw kosmetyków. Coś takiego. Zobaczymy, co będzie. Także wchodzimy. Powiem wam, że jest tutaj dosyć dużo, tylko ja mam taki problem, że mi się wydaje, że moja przyjaciółka wszystko ma. I tutaj na przykład jest kula do kąpieli i ona od razu odpada, bo moja przyjaciółka ma prysznic tak jak my, więc kula do kąpieli nie. A w prawie wszystkich tych zestawach są kule do kąpieli. Tutaj coś też jest.
Już kupiłam jej taki główny prezent, natomiast chcę kupić taki dodatek do tego prezentu dla niej. A ona lubi takie kosmetykowe, jakieś tam balsamowe rzeczy, ale no wszystko jest oparte na tych kulach do kąpieli i one niestety odpadają. Tutaj jest coś dla dzieci. Ciężko, ciężko kupić coś. Też mi się wydaje, że już jest wszystko wyprzedane, no ja tak na ostatnią chwilę, jak zawsze. Natomiast mam nadzieję, że, że coś znajdę. No bo po to też przyjechałam <laughs> tutaj tak na ostatnią chwilę. Żel pod prysznic, naturalne mydło do rąk. Kurczę, nie wiem, nie mam pojęcia. Ten główny prezent jestem pewna, że się spodoba, natomiast tutaj nie wiem, nie mam pojęcia. Chodzić, ale właśnie przy wyjściu ja już zapłaciłam, ale zobaczyłam, że wy też macie tutaj w Hebe akurat te kosmetyki Maruderm, które ja używam, te tureckie kosmetyki Maruderm. Więc jak ktoś był zainteresowany po moim filmiku, to tutaj jest dokładnie to serum z Maruderm, które ja używam. Pewnie kremy też by się znalazły, ale na razie tylko zobaczyłam, że są te kosmetyki z Maruderm, ale macie, także lecicie do Hebe, jeżeli jesteście zainteresowani tymi kosmetykami, kremami, serum, które ja używam będąc w Turcji, bo Maruderm to aż się musiałam upewnić, czy to jest faktycznie turecka marka, że jest w Hebe, ale tak, jest turecka, więc macie ją w Hebe jakby co. Powiem wam, że nigdy tak szybko nie robiłam zakupów jak właśnie przed zamknięciem galerii, więc mam. Jeszcze muszę tylko podejść do Pepco. Pepco to jest w ogóle coś, co gdyby otworzyli w Turcji, to by się wzbogacili, bo Turcy by pokochali Pepco. Ja uwielbiam Pepco, jestem pewna, że Turcy również pokochaliby Pepco. Aj. W ogóle to ja ostatni raz tutaj, w tej, powiedzmy, galerii byłam pół roku temu i ona wyglądała zupełnie inaczej, więc dla osób z Wrocławia Marino, ja w Marino kiedyś pracowałam i ono się teraz tak zmieniło, że ma chyba aspiracje do zostania dużą galerią, więc przyszłam tutaj zobaczyć, czy coś Aleksowi fajnego znajdę. Jakieś skarpetki, rajtuzy by mu się przydały. Także tutaj popatrzymy, czy jest coś ciekawego. Żadnych ozdób, wiecie, no nie będę kupowała, ale popatrzę po prostu, co, co mają. Ja Pepco kocham po prostu. <laughs> Mogłabym Aleksa tutaj obkupić w tym Pepco. Fajnie tak wyjść bez dziecka, powiem wam. O, są jakieś świąteczne skarpety, to może mu wezmę Aleksowi, bo on lubi te swoje, co ma z Turcji, ale one już się trochę wytarły przy jego użytkowaniu. Szybko sobie pobuszuję, bo nie mam też czasu. A nie chcę, wiecie, ludziom tutaj... Ja wiem, że to jest ludzi praca, ale ja bardzo sympatyzuję z pracownikami. Tak jak mówiłam, ja sama pracowałam i wiem, że to jest czasami uciążliwe. Nie przyjechałabym, gdyby nie to, że nie mam kiedy w innym W innym czasie nie mam jak przyjechać, więc przyjechałam teraz po prostu. A jeszcze zobaczę Serhatowi za czapką. Widzicie, dużo rzeczy mam do ogarnięcia, do zobaczenia, także mama nas wygoniła z salonu, bo ogląda zaległe vlogmasy, których oczywiście nie oglądała. I powiem wam, że ja w tym Marinu byłam pół roku temu, a teraz nie mogłam nic znaleźć, jedynie dwa sklepy, Pepco i Rossmann się nie zmieniły, a tak to szukałam, gdzie co jest i byłam w szoku, że jest tam Costa Coffee, tak?
Tak, Costa
Costa Coffee tam jest, jest tam Empik, gdzie tego po prostu nie było, byłam w szoku, no ale kupiłam wszystko to, co chciałam, też no nie miałam jakoś zbytnio czasu, żeby po tych sklepach chodzić i krzątać, bo nie chciałam, wiecie, to już była końcówka blisko zamknięcia, więc mówię, nie będę też się krzątała tym pracownikom, ale kupiłam przepiękne pudełko na prezent dla mojej przyjaciółki. Więcej co w tym pudełku jest nie pokażę, bo jestem pewna, że ona vlogmas ogląda. Na pewno ogląda, bo ostatnio mi wysłała, więc nie będę pokazywać jej, co jest w środku. Zobaczę to, jak się spotkamy. I powiem Wam, że było mi tak dziwnie wyjść bez Aleksa samej. Zazwyczaj, wiecie, wyjdę sama wieczorem, jak Serhat z nim zostanie i do sklepu czy coś takiego, ale żeby jechać powiedzmy do innego miasta, czy tam pod miasto, na obrzeża, to raczej mi się jeszcze nie zdarzyło. I miałam takie poczucie winy. Halo, nie hałasuj mi tutaj proszę, nie szeleść mi proszę, bo ja tutaj się nagrywam.
Ja już idę. Ja sobie w tle usiądę. Ja tu jestem jakby co.
Więc było mi tak dziwacznie. Też wiedziałam, że moja mama się źle czuje, ale byłam odebrać auto mojej mamy spod pracy, bo moja mama rano pojechała do pracy. Mój tato też pojechał rano do pracy, natomiast potem mój tato odebrał moją mamę, bo czuła się moja mama na tyle mm, źle i nie na mocy, że wiedziała, że nie może usiąść za kółko, więc pod wieczór ja z moją siostrą i z jej chłopakiem pojechaliśmy zabrać auto, jakby trzeba było jechać na innym autem, bo pojechaliśmy, pojechałam z nimi, oni mnie tam zawieźli, ja wzięłam mojej mamy samochód i wróciłam do domu, a po prostu po drodze zahaczyłam sobie galerię. Oczywiście spytałam się mojej mamy <laughs> wcześniej o zgodę, to nie tak, że ja sobie, wiecie, zostawiłam moją mamę z małym, że ona ma siedzieć i koniec, to tak, to tak nie było, więc kupiłam. Jutro idę do fryzjera i jeszcze się trochę motam tak naprawdę, co zrobię, czy właśnie um, trochę te włosy przyciemnię, żeby one odpoczły, odpoczły, żeby one odpoczęły, czy po prostu um, dalej pójdę w ten blond e, i nie będę ich podcinać, to nie wiem. Ja jutro typowo zaufam mojej pani fryzjerce, ona mi nigdy krzywdy nie zrobiła, więc e, zobaczymy, co ona mi po prostu doradzi. Musimy też ogarnąć w ogóle choinkę, bo nie ma choinki, ja już chyba to mówiłam, ale nie jestem pewna, więc musimy ogarnąć z moją mamą choinkę, nie wiem czy jutro, czy kiedy, w końcu trzeba ogarnąć, dzisiaj jest który? siedemnasty, więc Trzeba ogarnąć w końcu choinkę. Idę się kąpać, bo <laughs> powiedziałam Serhatowi, że się idę kąpać, bo e, po prysznicu do niego zadzwonię, a jak wiecie, długo nie będę dzwonić, to się zaraz biedny będzie stresował, także ja się idę wykąpać. Kupiłam też pizzę, Ona sobie jadła pizzę?
No, zjem pizzę.
Kupiłam pizzę taką, taką do piekarnika, do odgrzania, więc idę się wykąpać, przebiorę się w piżamę.
Ale nie dużo.
E, włosów nie myję, bo idę jutro, tak jak mówiłam, do fryzjera i one niech tak będą. Zawsze moja pani fryzjerka mówi, żeby dzień przed fryzjerem <laughs> dzień przed fryzjerem włosów nie myć, także idę się, się, <laughs> idę się wykąpać, a e, później na dole się do Was odezwę, bo też muszę się zabrać za edycję tego vlogmasa, bo odkąd jestem tutaj u rodziców, to zawsze jestem w ogromnym niedoczasie, także idę się po prostu kąpać i zostawiam Vanessy pokój w spokoju, ale tak jak mówię, moja mama nas moja mama nas z, z salonu wygoniła, bo ogląda i po prostu hałasowałyśmy.
Small!
Herbatkę, mamuś? Mamo, herbatę? Herbatę? Dobra, to robię herbatę.
Trzy razy.
No właśnie zapomniała, że była trzeci raz. Tam powiedziałam później na filmie, że była jeszcze trzeci raz. Zapomniała. Ja się już wykąpałam. Będę robiła właśnie herbatę dla mnie i dla mamy i pokażę Wam tą pizzę, którą bardzo lubię. Wiecie, to nie jest nic zdrowego, natomiast od czasu do czasu takie rzeczy można zjeść. Tą pizzę dostaniecie chyba tylko i wyłącznie w Biedronce. Tak mi się wydaje, także czekajcie. Pizza Donatello Capricciosa. Super. Ja ją kiedyś kupiłam tak o na spróbowanie i zasmakowała całej rodzinie, więc herbatka, pizza, edytowanko, vlogmasa. Super. Jakby świetnie. Uważam, że na pewno <laughs> dobry pomysł, także tak.
Naszą przynętą. Niech Wong myśli, że on pracuje Posłuży się nim, żeby się pozbyć swoich ludzi.
Ja też już idę, tylko sobie skończę właśnie. Też już idę spać.
Chińscy gangsterzy często to robią.
Kończę też już vlogmasa, bo jest dwudziesta druga trzydzieści chyba prawie, jest dwudziesta druga trzydzieści, więc muszę...
Co z profesorem i jego rodziną? Ma to gdzieś.
Dwudziesta druga, prawie czterdzieści.
To jeszcze gorzej, więc muszę e, zabrać się za edycję i za... Tak?
Tak, nagrywasz?
Tak.
I mieć dużo siły na krokiety, których dzisiaj nie zrobiłeś.
<laughs> Także wzięłam sobie pluszaczka, żeby ładnie się prezentować na koniec vlogmasa, ale on jakoś nie chce zbytnio siedzieć, także już kończę i zastanawiałam się, jakie będzie słowo dnia dzisiaj. Nie miałam w ogóle żadnego pomysłu i moja mama mówi mróz. I w sumie to pasuje, bo <laughs> dzisiaj jak byliśmy z Aleksem na dworze, to on powiedział, mamo, zimno. Więc mróz jest
dobrym słowem, które powinno zakończyć. Więc dzisiaj był dosyć taki fajny dzień. Wyszłam też z domu, więc było naprawdę dosyć fajnie. Więc jeżeli oglądacie do tego momentu Vlogmasa numer osiemnaście, zostawcie w komentarzach e, słowo mróz. Tymczasem ja oraz Grafciu, który niekoniecznie chce tutaj ze mną siedzieć, ale ja go trzymam. <laughs> Żegnamy się z wami i, i co? I do zobaczenia jutro. Będę całkiem nowa ja, bo idę do fryzjera, więc albo skończy się to dobrze, albo się to skończy katastrofą, więc koniecznie oglądajcie jutrzejszego Vlogmasa. Tymczasem my się żegnamy. Bye, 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 bye. I co? Intro. Teraz zobaczycie intro. Pamiętajcie, mróz w komentarzach, a teraz intro Vlogmas. Pa, pa.
'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow failed. I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I get it done. I'm not going away and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.